Nie żyje znana i uwielbiana na całym świecie modelka i influencerka. Została brutalnie zamordowana, a opis tego, co zrobił z nią zabójca, przyprawia i ciarki. W tle międzynarodowa afera i kontrowersyjne prawo. Nie żyje modelka, która zaistniała na scenie show biznesowej już dekadę temu. 37-letnia influencerka i uczestniczka wyborów Miss, której konto na Instagramie obserwowało ponad 510 tysięcy osób, została zabita we własnym domu. O wszystkim piszą już największe światowe media, BBC, The Guardian czy Daily Mail. W 2014 roku modelka zdecydowała się na korektę płci, a już 4 lata później reprezentowała swój kraj w konkursie Miss Trans Star International. Miała fanów na całym świecie i była szanowana jako ważny głos w sprawie osób transpłciowych. Teraz zaatakowano ją w jej własnym domu. Daily Mail przekazał, że zadano jej ponad 50 ran nożem. Podejrzany w tej sprawie, 27-letni Beka Jajani, był według doniesień mediów znany ofierze. Służby złapały go na lotnisku podczas próby ucieczki z kraju. Dochodzenie prowadzone jest w sprawie morderstwa z premedytacją popełnionego ze szczególnym okrucieństwem i okolicznościami obciążającymi ze względu na płeć. Co jeszcze wiadomo o tej przerażającej sprawie? Teraz może nawet wybuchnąć międzynarodowa afera, szczegóły poniżej. 37-letnia modelka i influencerka, zamordowana we własnym domu, to Kesaria Abramidze. Otrzymała ponad 50 ciosów nożem w samej stolicy Gruzji, Tbilisi, w jej domu. Do zdarzenia doszło dokładnie dzień po tym, jak Gruzja przyjęła bardzo kontrowersyjne, homofobiczne i transfobiczne prawo. 27-letni Beka Jajani znajduje się już w rękach służb. Jego motywy nie są jasne, ale społeczeństwo za śmierć modelki obwinia wprowadzoną niedawno ustawę i prowadzoną przez rząd kampanię wymierzoną w mniejszości seksualne, przekazał The Guardian. Sprawa trafiła nie tylko na nagłówki gazet, ale też do międzynarodowej debaty politycznej. Jest to kolejny krok wstecz w drodze Gruzji do Unii Europejskiej. W międzyczasie fani modelki z całego świata rozpaczają w sieci. Jakie konsekwencje będzie miała ta sprawa? Niepokojące wieści poniżej. Zarówno organizacje walczące o prawa człowieka, jak i europejscy politycy oraz sama prezydentka Gruzji łączą zabójstwo Kesarii Abramidze z nowym prawem, wprowadzonym w tym kraju. Ustawa, promowana przez rząd, podsyciła ich zdaniem transfobiczne nastroje, mogące prowadzić do przestępstw z nienawiści. Ci, którzy sieją nienawiść, będą zbierać przemoc. Kesaria Abramidze została zabita zaledwie dzień po tym, jak gruziński parlament przyjął ustawę anty-LGBTI, ogłosił niemiecki parlamentarzysta Michael Roth, przewodniczący Krajowej Komisji Spraw Zagranicznych.
Prezydentka Gruzji, Salome Zurabiszwili, która sprzeciwiała się nowemu prawu, zamieściła poruszający komunikat. Ogłosiła, że straszliwe morderstwo na nowo wywołało pytania o traktowanie przestępstw z nienawiści i dyskryminacji. Wezwała społeczeństwo do większej empatii i postępowania zgodnego z wartościami chrześcijańskimi. Prawo, o którym mowa, poważnie ogranicza prawa osób LGBT. Wprowadza zakaz małżeństw osób tej samej płci, operacji korekty płci, adopcji dzieci przez osoby nieheteroseksualne oraz poruszania tematu związków osób tej samej płci w szkołach. Pozwala nawet na cenzurę książek i filmów i delegalizuje wydarzenia związane z osobami LGBT. Przedstawiciele UE zdążyli już ją potępić. Josep Borrell, szef polityki zagranicznej UE, przekazał, że ustawa jeszcze bardziej wykoleja kraj z jego drogi do UE. Wezwał gruziński rząd do jej wycofania. Dodał, że przepisy te podważają podstawowe prawa obywatelskie oraz zwiększają dyskryminację i stygmatyzację. Tymczasem w mediach społecznościowych zamordowanej modelki roi się od pełnych rozpaczy komentarzy, pisanych w wielu różnych językach, nie tylko gruzińskim. Źródło: The Guardian, Daily Mail.